Dobra.
Powinni te windy po prostu w ten, na dół.
Dlatego woleli zabezpieczyli, no, bo to za dużo roboty.
Mhm.
O kurwa, takie zdjęcie.
A tutaj jeszcze nie ma tak wysoko. Powiem ci szczerze.
Hmm? A jeszcze tu zobaczymy. Aha, okej.
Fajny jest widok na tą elektrownię.
No, ten komin w środku, ten największy, to jest mój.
Mój prywatny komin.
Tak. Bo te boczne y, uznał ten wtedy Igor, że to jest za niskie i to, to jest tak, jakbyśmy weszli do takiego byle jakiego domku na Urbexie, nie?
Mhm.
To od razu ten, ten największy wybrał. Gdzie trzy razy chciałam umrzeć gdzieś tam po drodze. Musimy tam i jechać i zwiedzimy te y, chłodnie. Te kominy chłodnicze, te po boku. Tam idzie wejść. I my to dzisiaj zrobimy. Patrz. Dlatego, bo to spadło, woda ciece, rozwala to wszystko, na, namaka ten fundament i, i...
Mhm.
Bo to woda niszczy. I tylko to, co jest drewniane, y, spróchniało i spadło, a to, co jest y, cementowane, zostało.
Mhm.
Idziemy do tej wieży? Nie, kurwa, ja nie wiem jak te schody, oceń te schody. Oceń ty je.
<laughs> Dobrze, nie ważymy dużo.
Jedź pierwszy.
Tylko idź z lewej strony.
Jak będziesz już na półpiętrze, to ja wejdę. Jak tam, miękko czy twardo?
Nie, okej.
Ile ważysz?
sześćdziesiąt.
Jesteśmy w tej wieży już? Tak.
Nie, jeszcze wyżej.
O kurwa, jeszcze wyżej. No nie wiem.
Tu w ogóle zna- ten, jesteśmy na dachu.
Mhm. Tak. Yy, no tak, chcemy iść tam, to stąd widać, co jest tam. To nie ma sensu tam iść, bo tam się paliło i to jest słabe. Yy, możemy stąd zobaczyć, co jest tam i, i tyle. I schodzimy z wieży.
To jest wieża, czyli już ten najwyższy punkt. Ale ja bym tam nie szła, bo to drewno jest po pożarze i na pewno jest słabe.
W sensie tam?
Tak. Te logry tutaj są czarne, tam się paliło. Nie ma co tam iść.
A coś wyżej jeszcze jest? Czy tylko to ostatnie?
Wiesz co? To chyba będzie ostatnie. Ale zastanawiają mnie te łańcuchy, czy co to za... Nie, nie łańcuchy, to są takie nity wielkie. Tam też bym nie chodziła, bo ten dach jest miękki, wiesz?
Nie, nie idę nigdzie. Ale tu są ładne chmury. Tam da się, tam da się jeszcze wejść wyżej.
Gdzie?
Tam są jeszcze jedne schody.
Mój pomysł. Gdzie przyszłeś? A tu. Czasami ty stoisz ze mną, ja tu gadam, od razu się ciebie nie ma. A mówię, kurde, to jest strasznie. Nawiedzona baba.
Nie wiem, kusi mnie, żeby tam wejść.
No i zobacz, jak to wszystko wygląda. Źle postawisz nogę i nie dość, że ty spadniesz, to całą konstrukcję. Ale jak CERN. Ale ja bym nie, nie, nie radziła ci. Jeszcze jakby to nie było po pożarze, ale jak to było, patrz, to to jest wszystko bardzo osłabione. Tutaj fajne zdjęcie. Stop.